Proszę Państwa, życie to kabaret. Kabaret to życie. W ubiegłym roku malowałem kilka tygodni ten obraz po to, żeby stanowił główny element scenograficzny właśnie programu poświęconego dwustuleciu urodzin Norwida. Przyszedłem tu do tej sali około czternastej, było za wielkie zawirowanie, próby, kable, mikrofony i tak dalej. Proszę Państwa, i gdy przyjechałem tuż o, o wpół do piątej, kiedy trzeba było już puszczać ludzi, wchodzę na salę, widzę główny napis, niestety nie ma tego obrazu. Okazało się, że koledzy, którzy nie wiedzieli, gdzie go powiesić, postawili go za kotarą. I tak ten Norwid przetrwał cały program. Ale za to pojawił się wtedy żywy Norwid, jak Państwo pamiętacie. Zaprosiliśmy go i w tym roku niestety nie mógł przyjechać, ale przysłał internetem wiersz, który powstał po jego spacerze, po tym, jak określił, polskim Manhattanie w Trenton. Przeszedł się ulicą Brunswick i okolicznymi ulicami, zobaczył polskie domy i taki oto wiersz napisał. Domy polskie w Trenton, New Jersey, mową Mickiewicza opisane. Domy polskie od wieków w Trentonie, stojące wzrok przybyszów z nad Wisły kształtem szokujące. Wasze lica frontowe wskazują niezbicie, że polskie od stuleci tętni tutaj życie. Tu myśl architekta i talent stolarza swojsko-polski styl dały, co się nieczęsto zdarza. A liszaj murów stary, pokryty przez stako, wyglądać ma antycznie, choć jest jako tako. Między cegłą czerwoną biegnie fuga biała, schodki, ganki, poręcze, maniera to stała, daszki, gzymsy, podcienia, filary, kolumny, z tego świata detali Polak tutaj dumny. W komnatach są karpety lub laminat chłodny. Częstokroć terrakota we wzorek dziś modny. Podświetlane kryształy, kielichy i soki, w living roomie zaś meble na połysk wysoki.
Pośród szkliwa równiutko truneczki stojące imigranta nostalgię skutecznie kojące. Telewizor mus z plazmą, kanapa, fotele, by wygodnie oglądać telenowele. Zaś w oknach przez zasłony, korony, firanki widać Polki standardy, takich upięć fanki, meblościanki, tapety, Jan Paweł, pamiątki, zmywarka, mikrofala, shower, mop i gąbki. W piwnicy stoi rower, nad rowerem narty. Polak lubi mieć sprzęty. Jeździ? Wolne żarty. Chyba że to Toyota, Honda, inna fura. W niej gość w skórę odziany, przy uchu komura. Tak wysoko więc wznosi Polak swoje loty, przeskakuje głośniki i seks bibeloty. Ma też grilla, ogródek, nawet leżak w prążki. Lecz nigdzie nie dostrzegłem choć jednej mojej książki.